Cześć Dragony. Wiem, że czekacie. Robię dla was klip Nie zginaj kolan. No, wiem, że to trochę trwa, ale no, nie spodziewałem się też takiego utworu. Po prostu jest, no nie dość, że jest długi, to jeszcze ma dużo zmian, takich bardzo dynamicznych. No i że tak powiem, te bajery wymagają tego, żeby też włożyć w ten wideoklip dużo więcej pracy. Nie? Także na teraz mamy setki warstw. Proszę bardzo, na liście czasowej. Każda z tych warstw ma warstwy, a każda z tych warstw w warstwach ma efekty, które trzeba poustawiać. Więc powiem szczerze, no nie należy ten utwór do utworów zwrotka, refren, zwrotka, refren, więc no i roboty będzie z tym trochę więcej, no i zejdzie na to trochę więcej czasu. No ale myślę, że warto poczekać. Efekt będzie naprawdę zajebisty.